Transmisji na żywo znienacka i tak w ogóle dzisiaj z kuchni, bo po prostu tutaj będę nadawał. Piszcie tradycyjnie komentarze, skąd oglądacie. Jest to dla mnie zawsze fajna i ciekawa informacja. Widzę, że powiadomienie już wyszło, no ale tak czy inaczej zaczekam, aż ktoś tutaj dołączy, żebym nie mówił po prostu sam do siebie. No i przejdę do tematu, słuchajcie, tego dzisiejszego żywca. Dzieje się no, dużo, jak widać, różnych rzeczy. Niekoniecznie są to rzeczy, które byśmy sobie życzyli, żeby się działy. Niekoniecznie są to rzeczy, z których możemy być no, po prostu zadowoleni, tak? Natrafiłem na takie info, którym chciałem się tutaj podzielić i przeczytać parę takich informacji i co? I odnieść się do tego i czekam też również na wasze zdanie, jakie jest wasze w tej kwestii. A zaraz przejdę do tematu właśnie. No, temat myślę, że jest adekwatny do tego, o czym będę po prostu tutaj dzisiaj mówił. Słuchajcie, o ministrze Żurku, ten minister Żurek, o ten, co je żurek z kiełbasą. I to potwierdza się, że jest to wstrętny człowiek, że jest to człowiek kreatura za to, co proponuje tutaj zrobić. Myślę, że to są chyba odpowiednie słowa, którymi po prostu tutaj określam człowieka, tak? Jak ustaliło OKO.press, minister sprawiedliwości i prokurator generalny Waldemar Żurek chce rozporządzeniem wyznaczyć kilkanaście prokuratur, które będą ścigać przestępstwa na tle narodowościowym i religijnym, wynikające z niepełnosprawności, płci lub orientacji seksualnej, czy propagowanie totalitaryzmu. <laughs> O, no to ostatnie to coś czuję, że to się mnie tyczy. Znaczy ja niczego nie propaguję, no ale znając to, jak ci ludzie podchodzą do tego, że człowiek powie parę zdań dobrych na temat Rosji, czy potępi na przykład dyktaturę USA, no to może podlegać pod ten taki totalitaryzm, o którym oni tutaj piszą. Wczoraj też, powiem wam, oglądałem, słuchałem taki film na YouTubie krótki, jest taka youtuberka Rosjanka, Katiusza się nazywa i ona zrobiła taki film bardzo delikatny, ja nie wiem, no po prostu bardzo tak wypowiedziała się no delikatnie, tak bardzo tak dyplomatycznie na temat rusofobii w Polsce.
I powiem wam, że jakie komentarze tam się pojawiły, to tylko się potwierdziło w moim przekonaniu i później ja tam napisałem kilka komentarzy. Ktoś tam próbował wchodzić w polemikę ze mną i właśnie mówił o tym, właśnie byłem negowany za to, że chwaliłem Rosję i że nie jestem rusofobem, więc ciekaw jestem, jak do tego by się odniósł on Ministerstwo Sprawiedliwości i prokurator generalny Waldemar Żurek, czy rusofobia to też jest niedobra, czy rusofobia jest wskazana, bo jest po prostu antyukraińska. Więc tutaj no to widzę i tak domniemywam, że po prostu będzie to takie to wybierane, tak? Tak wybierane jak komu po prostu pasuje, bo jak powiecie coś złego na obywatela Ukrainy czy jakiegoś innego narodu, nawet na temat Polaka, to będzie wtedy to przyjęte po prostu no, jako akt jakiejś mowy nienawiści, a jeżeli powiecie, znaczy aktem nienawiści będzie jak powiecie na jakiś obcy naród, jak powiecie na Polaka czy też na Rosjanina, no to wtedy nie będzie problemu, tak? Bo we własne gniazdo srać można i w gniazdo rosyjskie też, ale już na inne, no to trzeba uważać, tak? Z tym, co się mówi, z tym, co się po prostu uważa i człowiek się odnosi. Sprawami z właściwości prokurator Okręgu Ostrołęckiego miałyby się zajmować prokuratura rejonowa w Łomży. Ta jednak projekt zaopiniowała negatywnie. Ale dobra, tutaj piszą o trwają konsultacje, minister potwierdza, czyli minister Żurek potwierdza. Obecnie trwają konsultacje nad kształtem rozporządzenia i jak przekazuje portal Dyskusja, czy będą zajmować się tym wyznaczone prokuratury rejonowe. Obecnie mówi się o 16 w całym kraju, czy też okręgowe, czyli miałoby być 16 po prostu specjalnych prokuratur do ścigania mowy tak zwanej nienawiści. Powstawałyby w nich zespoły złożone z kilku prokuratorów, które specjalizowałyby się w tego rodzaju przestępstwach. Ale dlaczego od razu przestępstwach? A czy to są przestępstwa już, czy to mogą być wykroczenia? Bądźmy precyzyjni. To jest przestępstwo, to co jest? Bo ja nie widzę tutaj takiej równowagi trochę, jeśli chodzi o przestępstwo, a jak ktoś coś powie. Czy jeżeli ktoś coś powie, to też jest przestępstwo? Czy to może być wykroczenie? Czy jeżeli ja wezmę butelkę i zrobię tulipana z tej butelki i komuś poderżnę gardło, to ja dokonuję przestępstwa czy wykroczenia? No chyba raczej przestępstwa. A jak coś powiem i jak powiem komuś, że jest, nie wiem, brzydki, głupi i do niczego, no wiadomo, w jakichś tam gorszych epitetach, no to wtedy dokonam przestępstwa. Nie widzę tutaj takiej miary równości tego wszystkiego, tak? No ale to będzie kolejny, w moim przekonaniu, po prostu taki Akt do tego, żeby ludziom zamknąć usta, akt do tego, żeby ludzie po prostu nie wypowiadali się, żeby się bali powiedzieć, żeby się bali wyrazić swojego zdania, a lepiej nie mówić, lepiej nie dyskutować, lepiej pominąć temat, nie wrzucać gówna w wentylator, żeby po prostu nie rozwaliło. Dla mnie to jest dramat. Powstałyby w nich zespoły złożone z kilku prokuratorów, które specjalizowałyby się w tego rodzaju przestępstwach, a oprócz tego zajmowałyby się też innymi sprawami, cokolwiek znaczy innymi sprawami. Z informacji OKO.press wynika również, że wyznaczenie takich jednostek jest już przesądzone i może to się wydarzyć w lutym 2026 roku, czyli jest już przesądzone. I mają się pojawić, słuchajcie, specjaliści od hejtu. Stosowne rozporządzenie jest przygotowane. Wyznaczone jednostki będą mieć specjalizację w ściganiu hejtu. To będzie dotyczyło szeroko pojętego hejtu. I znowu mowa taka trawa. Co to znaczy szeroko pojętego? Co jest szeroko pojętym hejtem? Co się mieści pod tym stwierdzeniem? Bez znaczenia, czy, <laughs> jak oni tu podkreślili, bez znaczenia, czy ofiarami są Ukraińcy, Żydzi, Romowie, czy polski obywatel, który ma inne poglądy. Ja myślę, że ten ostatni polski obywatel to tutaj jest najmniej ważny w tym wszystkim i mieliśmy tego, słuchajcie, gdzieś przykłady, że polski obywatel jest gorzej traktowany w Polsce niż obcokrajowiec, więc to gdzieś można wsadzić sobie gdzieś tam między bajki. No chyba, żebyście obrażali Jurka Owsiaka, no to wtedy tak. No. Zależy na kogo trafi, na jakiego Polaka, czy też polskojęzycznego. Jeden z takich zespołów miałby postać w prokuraturze rejonowej w Łomży. Prokuratura z Łomży miałaby być wyznaczona do prowadzenia wszystkich spraw dotyczących tzw. mowy nienawiści z całego regionu białostockiego. Byłyby to wszystkie sprawy z właściwości prokuratur okręgowych Łomży, Białegostoku, Suwałk, Olsztyna i Ostrołęki. Aj, co oni tu jeszcze piszą? Piszą, że sprawa nie jest prosta. To dobrze. <laughs> Sprawa nie jest prosta. Prokuratura Okręgowa w Łomży negatywnie zaopiniowała projekt. Co nieciekawego tam piszą jeszcze w tym. To była negatywna opinia z uwagi na to, że niektóre prokuratury rejonowe z okręgu olsztyńskiego są oddalone wiele kilometrów od prokuratury łomżyńskiej w momencie prowadzenia spraw wymagających natychmiastowego zastosowania środków zapobiegawczych to byłoby bardzo utrudnione, powiedziała Dorota Leszczyńska, dodając, że generowałoby to też spore koszty. Ale przecież tu nie chodzi o koszty. Tu nie chodzi o koszty. Kto by się tam kosztami przejmował? Ważne jest ściganie, słuchajcie, mowy nienawiści. Ważne, znaczy nie w moim przekonaniu, ale według ministra Żurka, co je żurek z kiełbasą, ściganie tego rodzaju, jak to Ministerstwo tak zwanej Sprawiedliwości cytuję, hejtu. Dla mnie to jest kolejna cenzura, dla mnie to jest kolejne gdzieś tam próbowanie powstrzymywania jakichś treści. Też widzą i zdają sobie sprawę w moim przekonaniu, jak ludzie sięgają też do treści internetu i że w internecie znajdą wiele właśnie wypowiedzi, które są sprzeczne z tymi wypowiedziami, które są w mainstreamie. No i to się nie podoba i też te liczby, jakie kręcą niektórzy youtuberzy, vlogerzy, które są liczbami lepszymi niż jakieś polskojęzyczne telewizje, czy choćby nawet kanał Zero, o którym robiłem ja film. Zobaczcie, wczoraj zrobiłem film o kanale Zero, ja nagrywałem ten film za dnia, a nie wiem, kiedy Andrzej Suwerenny też zrobił ten sam temat. Nie rozmawialiśmy ze sobą, ani on nie zgapił ode mnie tematu, ani ja. Po prostu u niego się pojawił vlog wieczorem, tak samo gdzieś w podobnych godzinach, chyba wcześniej ode mnie, no ale ja nagrywałem za dnia tam gdzieś w parku, jak byłem, tak? A on sobie nagrywał w domu przy mikrofonie. No i tak to jest. Także jak widać, to też świadczy o tym, że my, ludzie internetu, tego YouTube'a też śledzimy różne sprawy. Czasami tematy się powtarzają, bo wymagają komentarza i przynajmniej w moim przekonaniu, czy też innych kolegów, youtuberów, których nie znam, powiedzmy, ale wyrażam się w nich w ten sposób przyjacielsko, no to dostrzegają te same problemy i po prostu treści się mogą powtarzać, tak? Jeżeli będą komentowane w tym samym czasie te same sprawy. I kwestia jeszcze właśnie tej tak zwanej mowy nienawiści, tego hejtu, tak jak mówię, jest to próba totalnej cenzury, żeby właśnie zamknąć usta tym, którzy mówią właśnie na takich niezależnych gdzieś tam kanałach, no bo można wyciągnąć jakieś wtedy prokuratorskie działa wobec pewnych ludzi, którzy będą mówili i im się podciągnie jakieś słowa, jakieś nawet przejęzyczenie czy coś pod tak zwaną mowę nienawiści. I no i wiecie, o co chodzi, tak? No i będzie próba po prostu postawienia jakiegoś zarzutu, sprawy sądowej i tak dalej. Ma nie być łatwo, ale prokuratorzy mają łatwo z tego względu, że no co, jak to się mówi, nie muszą się borykać z jakimiś wielkimi, jak to się mówi, szychami, tak? Bo gdyby prokuratorzy byli zainteresowani na przykład przestępstwami rzeczywiście w Polsce, ogląda tu jakiś prokurator, to bylibyście na przykład zainteresowani tak zwaną aferą podkarpacką. Ale wy nie jesteście tym zainteresowani. Wy będziecie mieli za zadanie ścigać jakichś tak zwanych leszczów z internetu, którzy będą mówili i wypowiadali się, a wy to podciągniecie im po prostu pod mowę nienawiści, pod tak zwany hejt, bo wam będzie to łatwo zrobić, wytoczyć działa wobec takich ludzi jak ja, czy jakichś innych youtuberów, którzy którzy po prostu nadają i mówią szczerze, co myślą. I powiem tak, ja będę dalej mówił to, co mówię, będę dalej robił to, co robię, a jeżeli się spotkam z jakimiś konsekwencjami, no to trudno, to będzie to też o czymś świadczyło i oczywiście też to, jeżeli by tak doszło do czegoś takiego, to bym to oczywiście odpowiednio nagłośnił i żeby się odbiło szerokim echem. I co, ale mam nadzieję, że oczywiście do takich rzeczy nie dojdzie, nie będę musiał się po prostu przepychać z jakimiś usłużebnymi prokuratorami, którzy będą chcieli zamknąć mnie usta wypowiadającemu się czy komuś innemu tutaj na YouTubie, bo nie wolno, bo można powiedzieć coś niemiłego na przykład. No i o to w tym wszystkim, słuchajcie, chodzi. I hejt, i mowa nienawiści, jakieś takie rzeczy, w ogóle czegoś takiego nie ma zapisanego w porządku prawnym, jak mowa nienawiści. To jest jakiś absurd, to jest jakiś absurd i naprawdę prokuratorzy, wy się zajmijcie tym, co trzeba, ścigajcie tych, kogo trzeba, no ale nie tych, którym wam jest łatwo ścigać, bo to państwo to jest na razie państwo z dykty i z tektury i to jest państwo, które zajmuje się tylko i wyłącznie nie tym, co potrzeba, tak? Gdybyście byli rzeczywiście ludźmi z powołania, którzy wykonują swój zawód prokuratorski, prawniczy, to byście się zajęli tymi, co trzeba, no ale wasze kariery są po prostu ważniejsze. I no co, któryś z was by stracił karierę, jakby miał, nie wiem, ruszyć aferę podkarpacką na przykład, tak? No to nie wiem, to takie rzeczy to są nie, takie rzeczy to nie. Tak, o takich rzeczach się nie mówi. Jak prezydent Duda powiedział Rymanowskiego, jaka afera podkarpacka? I jeszcze taki wyczeszcz oczów zrobił Dudu. No, więc jeżeli no to tak ma w Polsce wyglądać, no to ostatni gasi światło. Uważam, że o tym trzeba mówić, trzeba te rzeczy nagłaśniać, zobaczymy, jak to będzie działało w praktyce, czy to będzie działało, czy nie. Sami się przekonamy, co będzie, ale trzeba o tym mówić zawczasu, bo no to nie jest nic dobrego, co może być. To też może się odbić na ludziach, którzy będą chcieli na przykład polubić jakiś post udostępniony, napisać jakiś komentarz może na Facebooku. W Anglii już się dzieją takie rzeczy, tam kilkadziesiąt tysięcy ludzi siedzi w więzieniach nawet za polubienie jakichś protestów na Facebooku, czy też za napisanie komentarza. Więc no jeżeli do tego ma to doprowadzić w Polsce, żeby tak to wyglądało, no to już naprawdę będzie bardzo niedobrze. Chciałem odnieść się do tego artykułu, to było na podstawie infoprzasznysz.com. Taki news zatytułowany Minister Żurek chce ścigać mowę nienawiści.
No, więc taki minister Żurek, taki człowiek, no człowiek, każdy sobie odpowie sam na pytanie. Ja powiedziałem człowiek marny, człowiek, mały człowiek z dużym ego, człowiek, któremu się coś wydaje, że stanowi o prawie, a właściwie to można powiedzieć, że stanowi o bezprawiu w tym kraju, jakim jest Polska. Zatrważające, żenujące, nie wiem jeszcze jakimi to właściwymi słowami tutaj określić, żeby to nie było traktowane jako hejt, aczkolwiek jak każdy będzie chciał, to sobie to po prostu zinterpretuje. Moim celem nie jest hejtowanie, moim celem jest powiedzenie po prostu tego tematu, odniesienie się i no i żeby ludzie wiedzieli też, z czym mają do czynienia. Kończę tego żywca, was zapraszam do komentowania. Oprócz tego, nie wiem, napiszcie, co uważacie. Łapki w górę, udostępnienia. No i widzimy się w odpowiednim czasie później. Pa, pa.